Pracodawca murarza Mietka co miesiąc płaci blisko 4000 zł za jego pracę. Z sumy tej odprowadza ponad 600 zł na podatki oraz obowiązkowe składki ubezpieczeniowe, które z racji swojego charakteru też są podatkami. Następnie robi to samo w imieniu murarza Mietka. Tym razem w kwocie prawie 1000 zł. W efekcie z wypracowanych przez Mietka 4000 zł do jego portfela trafiają zaledwie 2400. Do tej pory pod przymusem pozbawiono go 2/5 pieniędzy. A to dopiero początek. Wszystkie kupowane przez Mietka towary oraz usługi są obciążone podatkiem VAT. Od stycznia 2011 roku podniesiono stawkę podstawową VAT z 22 na 23%. Docelowo ma ona wynosić 25%, czyli aż 1/4 ceny towaru lub usługi przed opodatkowaniem. Wiele towarów pierwszej potrzeby obłożonych jest zredukowaną stawką podatku, ale rząd powoli i systematycznie redukuje tę grupę. Na przykład od maja VAT na książki podniesiono z 0 do 5%, a od lipca podatek ten na ubranka dla dzieci wzrósł z 8 na 23%, czyli blisko trzykrotnie. Na pierwszy rzut oka może się to nie wydawać dużo, ale wystarczy większy zakup, na przykład nowy samochód, by się przekonać, że w jego cenie 50 tysięcy złotych sam podatek VAT to ponad 9 tysięcy. Za te pieniądze można byłoby kupić drugi, około sześcioletni samochód dobrej marki, na przykład dla syna. W 2010 roku, a zatem jeszcze przed podwyżką VAT-u, wpływy do budżetu państwa z tytułu tego podatku wyniosły 108 miliardów złotych. Kwota ta podzielona przez liczbę obywateli daje 2800 zł podatku VAT na głowę w ciągu roku, czyli 235 zł miesięcznie. Jest to średnia suma przypadająca na każdego obywatela, niezależnie od wieku, stanu majątkowego czy wykształcenia. Aby oszacować wysokość podatku płaconego przez Mietka, musimy tę kwotę skorygować o pewien współczynnik. Współczynnik ten otrzymamy, porównując zarobki netto Mietka z przeciętnym miesięcznym dochodem rozporządzalnym na głowę, który wyniósł 1193 zł. Mietek zarabia na rękę przeszło dwa razy tyle, zatem płacony przez niego VAT wynosi 473 zł miesięcznie. Z wypracowanych przez Mietka pieniędzy dotychczas państwo zagarnęło już ponad połowę.
Po porównaniu sumy płaconej jako VAT do zarobków Mietka netto zauważymy, że odpowiada ona przeciętnej stawce VAT równej ponad 24%. Jak to jest możliwe, skoro podstawowa stawka VAT wynosiła w 2010 roku 22%? Dzieje się tak dlatego, że właściciel sklepu, w którym Mietek kupuje towar lub usługę, również ponosi pewne koszta obciążone podatkiem VAT. Koszta te muszą być uwzględnione w cenie finalnej produktu lub usługi. W przeciwnym razie właściciel musiałby dokładać do interesu, a nie po to zakłada się firmę. Zatem kupując produkt w sklepie, Mietek płaci VAT nie tylko od jego ceny, ale także składa się na VAT płacony przez sprzedawcę, np. za usługi firmy sprzątającej lub wynajętej firmy ochroniarskiej. Kolejnym podatkiem nałożonym na artykuły, które kupuje Mietek, jest podatek akcyzowy. Akcyza jest opłatą nałożoną tylko po to, by sztucznie podnieść cenę niektórych towarów, np. alkoholu i wyrobów tytoniowych, po to, aby Mietek mniej ich kupował. Niestety często skutki istnienia akcyzy są odwrotne od zamierzonych. Innym towarem, na który nałożony jest podatek akcyzowy, są wszelkiego rodzaju paliwa. Pochodzące stąd wpływy w zamyśle miały być przeznaczane na budowę dróg. Mając to na względzie, cokolwiek stosowniejszym byłoby uiszczanie tej opłaty w tymfach. Wpływ do budżetu z tytułu akcyzy w 2010 roku to ponad 55 miliardów złotych, czyli blisko 1,5 tysiąca złotych na każdego mieszkańca, co daje 121 złotych miesięcznie. Po skorygowaniu tej kwoty o wcześniej obliczony współczynnik wiemy, że Mietek płaci miesięcznie 244 zł tego podatku. W podobny sposób możemy oszacować pozostałe podatki, w tym cła płacone w cenie towarów sprowadzanych z zagranicy, stanowiące w budżecie na 2010 rok blisko 1 miliard 700 milionów, to 7 zł miesięcznie z kieszeni Mietka. Podatek od gier, ukryty w cenie np. kuponów loterii, to kolejne 7 zł. Opłaty urzędowe i grzywny 49 zł. Podatek dochodowy od osób prawnych, który podobnie jak VAT musi być uwzględniony w cenie produktów i usług, 96 zł. W sumie daje to kolejne 159 zł do budżetu państwa. Oprócz tego murarz Mietek płaci jeszcze podatki lokalne.
Wpływy pochodzące z lokalnych podatków, opłat i dochodów z mienia z wyłączeniem odsetek bankowych do budżetu stolicy wyniosły w 2010 roku ponad 3 miliardy złotych, co w przeliczeniu na jednego mieszkańca Warszawy daje 1800 złotych rocznie, czyli 150 złotych miesięcznie. Kwotę tę ponownie należy skorygować, tym razem porównując zarobki Mietka netto do przeciętnego miesięcznego dochodu rozporządzalnego nie dla całej Polski, ale dla województwa mazowieckiego. Wyniósł on 1600 zł. Suma podatków lokalnych płaconych przez Mietka to 227 zł. Z wypracowanych przez Mietka 4000 zł miesięcznie państwo zabiera 2700 zł i pozostawia mu w kieszeni 1300 lub innymi słowy państwo zabiera 67% pieniędzy zarobionych przez murarza Mietka, czyli ponad 2/3. Rocznie daje to sumę 32 tysięcy złotych. Gdyby nie podatki, Mietek mógłby żyć na trzykrotnie wyższym poziomie niż obecnie lub pracować tylko półtora dnia w tygodniu. W Stanach Zjednoczonych w wieku XIX i na początku XX, w kraju, do którego wyjeżdżali biedni ludzie z całej Europy, podatki płacone przez obywateli wynosiły około 3% ich zarobków. W Polsce okupowanej przez hitlerowców obowiązywał podatek w wysokości 33% zarobków. Dziś rząd trzeciej RP odbiera obywatelowi ponad dwa razy więcej pieniędzy niż Adolf Hitler i ponad dwudziestokrotnie więcej niż w wolnych Stanach Zjednoczonych. Na wykresie tym bliżej nam jest do niewolnictwa niż do czasów okupacji. Oczywiście właściciel niewolnika musi go wyżywić, odziać i zapewnić dach nad głową. Mietek niestety sam musi zadbać o te dobra.